Wyobraź sobie, że grasz w serialu. I to nie byle jakim, bo bazującym na jednej z twoich ulubionych serii książek oraz gier. A do tego ty grasz tytułową rolę. Super, nie? No dobra, a teraz dodaj do tego, że scenariusz całości, w tym także i twoja rola, nijak ma się do tego, co polubiłeś w oryginale. Twój bohater zupełnie inaczej mówi, zupełnie inaczej się zachowuje i krótko mówiąc, jedynie z wyglądu przypomina to, czym był jego pierwowzór. Nazywasz się Henry Cavill i walczysz z Netflixem o to, by serialowy Geralt w jakikolwiek sposób przypominał tego z książek. Siemaneczko, z tej strony DRWAL i ten wstęp to wcale nie był żart, <laughs> chociaż tak brzmiał. To była najprawdziwsza prawda. Słuchajcie, mamy kuriozalną sytuację, kiedy to Henry Cavill, grający Wiedźmina, oczywiście Geralta, w serialu Netflixa, musiał podczas prac nad drugim sezonem nie tylko dodawać własne kwestie, które były kwestiami wziętymi z książek, a nie znalazły się w serialu, ale także musiał walczyć z showrunnerką oraz z całą resztą hałasry od Netflixa, aby w jakikolwiek sposób jego bohater przypominał Geralta znanego właśnie z książek. Siemaneczko, z tej strony DRWAL i tym tematem dzisiaj się zajmiemy. Zapraszam do materiału. Jeżeli chodzi o samego Henry'ego, to myślę, że nawet najwięksi krytycy mm, pierwszego sezonu przyznają to, że wypadł on świetnie w roli Geralta, że naprawdę widać było po jego grze, że on czuje tę postać. I nie ma się co dziwić, bo przecież Henry jest w realu fanem wielkim zarówno gier o Wiedźminie, jak i książek, więc nie dziwota, że wypadł po prostu w ten sposób. Najzwyklej w świecie starał się jak najlepiej oddać postać tego, jaki Geralt był właśnie u swojego źródła. Ewidentnie widać, że jako jeden z niewielu członków obsady oraz ogółem ludzi pracujących nad tym serialem czuje to, co robi. Czuje klimat książek Sapkowskiego, czuje klimat Wiedźmina i lubi to wszystko i wkłada w to wszystko serducho. Tego niestety nie można powiedzieć o reszcie ekipy Netflixa z panią showrunnerką na czele. W międzyczasie jeszcze przed recenzjami pojawiło się sporo artykułów właśnie odnoszących się do wiedzy Henry'ego Cavilla na temat książek, o tym, jak on musiał na planie właściwie być taką wiedźmińską encyklopedią i podrzucać zarówno aktorom, jak i reszcie ekipy jakieś tam fakty z książek, które powinno się stosować. Ale do tego doszło coś dużo większego, mianowicie, jak możemy przeczytać w artykułach w branżowych portalach, w tym także na grach online, Najtrudniejszą częścią dla Henry'ego Cavilla, jak przyznał w wywiadzie, było znalezienie równowagi między wyobrażeniami twórców a jego miłością do książek i próbą przeniesienia tego Geralta na wizję showrunnerów. Chodzi o stąpanie po cienkiej linii. To historia showrunnerki, więc jest to adaptacja. Hmm? Warto pamiętać. Trudne było dla mnie odnalezienie Geralta, którego znam z książek i możliwość stworzenia obojgu tak bardzo, jak mogłem. Mówiąc krótko, Henry Cavill, grający główną rolę w serialu o Wiedźminie, rolę tytułową, przyznał, że to, co mu zaserwowali w scenariuszu i w wizji zaserwowała showrunnerka, pani Lauren Hissrich, przepraszam, Lauren Schmidt Hissrich, że było to tak dalekie do tego, co znał z książek, do Geralta, jakiego znał z książek, że właściwie nie mógł się w tym odnaleźć. Jeżeli główny aktor coś takiego przyznaje, że jego rola jest tak daleka od tego, <laughs> jaka była w oryginale, no to wiedz, że coś się dzieje. Jak czytamy dalej, aktor wyjaśnia, na co dokładnie zwracał uwagę podczas produkcji serialu. Rzeczy, na które naciskałem, to niekoniecznie jedynie kwestia bardziej rozbudowanych dialogów. No, pewnie chodziło o to, żeby jego dialogi nie ograniczały się w głównej mierze do hmm i fuck. Chciałem, by na ekranie pojawił się Geralt bliższy swojej książkowej wersji, bo jak wiadomo, Geralt w książkach jest filozofem amatorem. Jest intelektualistą, jest mądry i rozważny. Tak, czasami jest ponury, zrzędliwy i złośliwy, ale dla mnie ważne jest, by postać była trójwymiarowa. Jak mówiłem wcześniej, jest to trudne do zrozumienia, ponieważ jest pewna wizja, pewien zestaw, fabuła i wątek. E, więc chodziło o to, żebym próbował znaleźć w tym miejsce dla Geralta. Wszystkie moje żądania i prośby były zgodne z zasadą bycia wiernym materiałowi źródłowemu. Krótko mówiąc, co z tego możemy zrozumieć? E, możemy zrozumieć z tego, że Geralt miał już odgórnie swoje miejsce w napisanej przez showrunnerkę historii i że miał się tego miejsca pilnować. Jeżeli było to miejsce podobne jak w pierwszym sezonie, to, no to podejrzewam, że, że nie było go zbyt dużo, <laughs> gdyż zaskakująco mało jest Wiedźmina w serialu o Wiedźminie, jak zauważyłem po pierwszym sezonie. Tak czy inaczej, bardzo istotne jest to, że Henry Cavill znalazł tam bardzo mało miejsca dla swojej postaci, a jeżeli już znalazł, to nie była to postać, którą znał z książek, którą znał z materiału źródłowego. Bardzo zresztą to widać po tym, jak określił Geralta, jak określił tak naprawdę, zauważcie, właściwie w, w, w dwóch zdaniach Henry Cavill podsumował bardzo dobrze postać Geralta, który nie był jedynie właśnie hmm, fuck, takim wiecie, mrukiem, który odezwie się raz na jakiś czas, a tak to tylko chędoży i, i, i rąbie potwory. Tylko ten Geralt naprawdę lubił filozofować książkowy i naprawdę widać było po książkowym Geralcie, że jest to bohater, który ma swoje lata i swoje doświadczenie. Pamiętajmy, Wiedźmini żyli bardzo długo, więc Geralt miał właśnie około setkę na karku. Więc widać było, że wiek przekładał się na wiedzę i mądrość Geralta w trakcie lektury.
To było nad wyraz widoczne, czego nie można było powiedzieć po tym, co było widać w serialu, gdyż tego Geralta po prostu było za mało. Pojawił się on właśnie po to, żeby coś zarżnąć albo zerżnąć. I nie było naprawdę miejsca na, na, na wiele więcej. Przejdźmy jednak do kolejnego newsa, który pojawił się dosłownie jakiś czas temu. Także jest to news o dodanym dialogu. O dodanym dialogu z książek właśnie do nowego sezonu. Jak tutaj przyznał Henry Cavill w jednej z rozmów, wyjawił, że ciągle prowadził kampanię, by Geralt był wierniejszy książkom. Wyobraźcie sobie sytuację Cavilla na planie, gdzie dostajesz scenariusz i znając książkę, znając y, książkę i widząc, jak na przykład świetnie oddano Geralta w grach, dostajesz scenariusz i musisz grać takie durnoty. I nie możesz tego przełknąć. I walczysz cały czas z showrunnerką z, i, i z resztą e, Netflixowej hałastry, żeby to jakkolwiek przypominało postać, którą polubiłeś i którą chcesz oddać jak najlepiej. A wiesz, że nie oddasz jej dobrze, jeżeli ona nie będzie podobna do swojego oryginału. Bardzo nie zazdroszczę Henry'emu Cavillowi w tym momencie. Tego, że musiał znaleźć się w takiej sytuacji. Ale czytajmy, co on tam powiedział. Moi drodzy, tutaj jak czytamy, Geralt doświadcza w jednej ze scen wizji, w której na swój sposób rozmawia ze śmiercią. Padają wówczas piękne słowa o przechodzeniu przez łąkę i mgłę. W serialu oczywiście tej sceny nie ma, no bo wszystkie dobre sceny musiały być wypierdzielone z serialu, wszystkie sceny jakoś takie, wiecie, mające zagrać na emocjach. To ma być przecież stricte yy, lekkostrawna proamerykańska papka. Tak czy inaczej w serialu sceny nie ma, a słowa te tak bardzo urzekły yy, Henry'ego Cavilla i były tak cudownie sapkowskie, że chciał, aby Geralt je wypowiedział i po prostu je wypowiedział. Wbrew scenariuszowi, w odpowiednim momencie, kiedy uznał, te słowa padły i był gotów zmierzyć się z konsekwencjami. To jest ciekawe. Także jest to to, co powiedziałem przed chwilą. Henry Cavill nie miał łatwo na planie drugiego sezonu Wiedźmina. Jako osoba, jedna z niewielu z ekipy, która właśnie zapoznała się z materiałem źródłowym i która chciała go oddać sercem, musiał bardzo odczuwać też ten dysonans między tym właśnie, co każe mu grać, a tym, co on wie, że powinien zagrać. Między postacią, jaką każe mu wykreować, a między tym, jaką on wie, że powinna być. Bo taka była w oryginale. Bardzo możliwe, że podobnie było między historią, którą on znał z oryginału, a między tym, co zaserwowała ekipa Netflixa. A co zaserwowała? No to już po pierwszych recenzjach <laughs> można było się doczytać, ale tym tematem zajmę się w kolejnym materiale, moi drodzy. Omówimy sobie pierwsze recenzje przedpremierowe Wiedźmina drugiego sezonu od Netflixa oraz oczywiście już siedemnastego grudnia Jest premiera, więc myślę, że jakiś dzień, dwa po zobaczymy, czy zdzierżę to psychicznie. <laughs> Będzie także recenzja ode mnie. Także może być ciekawie. Słuchajcie, piszcie w komentarzach, co wy sądzicie o tej sytuacji. Co sądzicie o sytuacji, kiedy aktor grający tytułowego bohatera musi walczyć o swojego bohatera, bo mu go po prostu chcą zepsuć? Bo showrunnerka i reszta jej sługusów chcą mu ją po prostu zepsuć, a on chce po prostu zagrać ją jak najlepiej, jak najwierniej. Co sądzicie o tej sytuacji? Komentarze należą do was. Ja oczywiście zachęcam do zasubskrybowania kanału, żebyście nie przegapili materiałów, które zbliżają się tu tuż, tuż. A żebyście je widzieli, to musicie dać suba z tym głupim dzwonem. To nie mój wymysł, to YouTube. Także kolejna głupota, jaką nam się rzuca na łeb, no ale taki już jest świat. Zostawcie oczywiście łapkę w górę dla zasięgów, zachęcam do odwiedzenia moich mediów i do odwiedzenia moich streamów na żywo na Twitchu. Póki co jednak tyle ode mnie, dziękuję pięknie za uwagę. Do rychłego zobaczenia z brodatym pozdrowieniem, DRWAL Rębajło.